Codziennie rano módl się tymi trzech zdaniami, a Bóg otworzy przed Tobą drzwi. Po pierwsze, Panie, oddaję Ci dziś moje życie, wszystkie moje plany i zamiary. Prowadź moje kroki, moje słowa i każdą decyzję, którą dziś podejmę. Niech spełni się Twoja wola w moim życiu, a nie moja. Po drugie, wiem, że bez Ciebie nic nie mogę uczynić. Prowadź moje myśli, wybory i działania zgodnie z Twoim doskonałym planem. Od rana do wieczora trzymaj mnie za rękę. Po trzecie, Panie, napełnij mnie dziś Duchem Świętym. Chroń mnie przed pokusami i złem. Daj mi nową siłę i przypominaj, że jesteś przy mnie i nigdy mnie nie opuściłeś. Możesz zapisać tę modlitwę i powtarzać ją codziennie rano, by każdy dzień zaczynać z Bogiem. Jeśli pragniesz pogłębić relację z Bogiem, zaobserwuj mnie i dołącz do darmowej grupy WhatsApp na moim profilu. Codziennie modlimy się za Ciebie i Twoich bliskich, a misjonarze dzielą się Bożym Słowem i wsparciem duchowym.